Dzień dobry, moi drodzy. Razem z wieloma polskimi patriotami z Polski i z zagranicy przybyłam wczoraj na otwarcie pomnika ofiarom rzezi wołyńskiej. Do Mostowa przywitało nas ulewnym deszczem, ale nikt nie uciekał. Nie chował się do samochodów, do autokarów. Potem niemiłosiernie paliło nas słońce i też nikt nie uciekał. Było nas bardzo dużo. Trudno było się poruszyć w tym patriotycznym tłumie. Ciężko też było się przebić, aby złożyć wieniec, kwiaty, które pod pomnikiem złożyło niemalże sto pięćdziesiąt delegacji. Kochani, Polska żyje i tu wczoraj biło jej waleczne serce. Wracaliśmy późno, zmęczeni, wymięci, najpierw do nitki przemoczeni, a później wyschnięte na pieprz. Ale liczyło się tylko to, że byliśmy razem. Usłyszeliśmy i powiedzieliśmy słowa, które powinny były paść z ust polskich polityków, konstytucyjnie są za nas odpowiedzialnych. Niestety nikt z nich nie przyjechał i podobno wszystkie mass media głośno przemilczeli to wielkie wydarzenie. Spójrzcie, kochani, na to, czy to się da przemilczeć, nie zauważyć? Władza nie słyszy własnego narodu, a wójt maleńkiej miejscowości obnażył ją, jak z bajki Andersena o nagim królu. Nic nie mówiąc, a pokazując, gdzie dziś jest naród, a gdzie miłościwie mu panujący. Wczoraj to była prawdziwa Polska, odważna, waleczna, niezłomna. Kocham was, Polacy.